Dzień dobry, z tej strony Anna Wrzesińska. Witam Państwa na środowym webinarze przed otwarciem Wall Street. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to przede wszystkim uwaga rynków koncentruje się na danych z U S A o zatrudnieniu w sektorze prywatnym w maju według raportu A D P oraz na wskaźnikach koniunktury w usługach. Jeśli chodzi o nasz rynek krajowy, to wydarzeniem pozostaje decyzja Rady Polityki Pieniężnej odnośnie stóp procentowych. I tak, jeśli chodzi o te dane odnośnie raportu A D P, to już mamy wskazania na to, że kondycja amerykańskiego rynku pracy w maju pozostaje słabsza, bowiem w zeszłym miesiącu powstało trzydzieści siedem tysięcy nowych etatów, etatów wobec konsensusu rynkowego na poziomie stu piętnastu tysięcy. Jeszcze zobaczymy, jak wypadnie ten oficjalny raport z rynku pracy, który poznamy w piątek. Wówczas dowiemy się, czy obserwowana będzie podobna tendencja, czyli jak, tak jak w przypadku raportu A D P, spadek tych nowych miejsc pracy w sektorze pozarolniczym. Jeśli chodzi o dzisiejsze, dzisiejsze kalendarium, to na pewno jeszcze warto skupić uwagę na godzinie szesnastej, kiedy to poznamy odczyty indeksów I S M dla sektora usługowego w Stanach. Dzisiaj o stopach będzie decydował także Bank Kanady i tutaj zgodnie z konsensusem rynkowym oczekuje się utrzymania stopy, głównej stopy procentowej na poziomie dwa przecinek siedemdziesiąt pięć setnych procenta. A takie szczegółowe informacje dotyczące decyzji będą omawiane o godzinie szesnastej trzydzieści podczas konferencji prasowej z udziałem prezesa Banku Kanady.
Jeśli chodzi o wystąpienia przedstawicieli Fed, no to na dzisiaj zaplanowano przemówienie pana Cooka i Bostica. Natomiast także wieczorem zostanie opublikowana Beżowa Księga Fed, czyli ten raport o stanie amerykańskiej gospodarki. Tak jak zawsze w środę również Departament Energii opublikuje dane o zapasach. Jeśli chodzi właśnie o rynek krajowy i dzisiejszą decyzję R P P, no to patrzyłam jeszcze dosłownie kilkanaście minut temu, to nie było decyzji, natomiast najprawdop-, takim najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest ten, w którym R P P pozostawi stopy procentowe bez zmian. Przypomnę, że stopa referencyjna obecnie wynosi pięć przecinek dwadzieścia pięć setnych procenta. Zgodnie z tym, co mówili ostatnio przedstawiciele R P P, to raczej właśnie należy nastawić się na taką pauzę, jeśli chodzi o ruchy na stopach trwającą najprawdopodobniej nawet do połowy, przy-, przynajmniej do końca lipca. Natomiast te dane, tak jak Państwo by spojrzeli, które były publikowane od ostatniego posiedzenia, są zarówno dobre, czyli takie, które lepsze, tak, czyli takie przemawiające za utrzymaniem obecnego poziomu, ale i takie, które jak gdyby są argumentem do tego, żeby dalej luzować politykę pieniężną i tutaj mogę przywołać na przykład silniejszy od oczekiwań spadek inflacji w maju. Natomiast no, też zawsze jednak więcej uwagi w Polsce przyciąga konferencja prasowa z udziałem prezesa N B P. Przypomnę, że ta konferencja zaplanowana jest na jutro. Tak więc wyświetlę Państwu jeszcze tutaj krótką informację o ryzyku i już przełączę się na swój ekran z platformą, gdzie widzą Państwo euro-dolara, który zareagował wzrostem na dzisiejszą publikację danych Na dzisiejsze wskazania raportu A D P, więc dolar skokowo osłabił się względem euro. Generalnie na eurodolarze cały czas respektowana jest ta linia poprowadzona po tych dołkach. Tutaj wyjątkiem było chwilowe wyjście z, też z takiego kanału wzrostowego, który można sobie wyznaczyć, ale to wyjście miało miejsce w godzinach nocnych na przy niższej płynności na tej parze. Natomiast no, generalnie ta linia jest respektowana. Notowania w ostatnim czasie utrzymują się powyżej stusesyjnej średniej w skali H cztery, no i też biorąc pod uwagę ostatni impuls wzrostowy, no to respektowane są też raczej takie mm, ważne poziomy geometryczne. Tutaj widzą Państwo, że korekty zazwyczaj nie schodzą poniżej trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent zniesienia FIBO całości tych wzrostów. Tak też jest teraz. Te rejony jeden trzynaście sześćdziesiąt są bronione. No i jeżeli będą bronione, no to daje szansę na to, że euro-dolar no, będzie próbował jeszcze testować te ostatnie szczyty i w konsekwencji wróci w te rejony bliżej jeden piętnaście. Ale zobaczymy. Dzisiaj mamy ważne dane, jutro mamy ważne dane, bo posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego oraz bezrobocie tygodniowe, a w piątek oficjalne dane z rynku pracy, no więc ta zmienność na dolarze na pewno się będzie utrzymywała. Jeśli chodzi o kolejną główną parę walutową, no to tutaj ta linia trendu wzrostowego również się utrzymuje. Natomiast patrząc bardziej szczegółowo na taki ostatni impuls wzrostowy, no to mieliśmy tylko przetestowany tutaj ten poziom wynikający z poprzednich szczytów, więc typowe zachowanie dla rynku, który jest rynkiem mocno trendowym. Te rejony bliżej jeden trzydzieści cztery czterdzieści wciąż wyznaczają mocne wsparcie, natomiast no, w takich nieco niższych interwałach czasowych to widzą Państwo, że tutaj raczej taka w ostatnim czasie ba-, bardziej boczna tendencja się nam kształtuje, ale wciąż tak lekko jednak wzrostowa. Nawet jak wyrysujemy tutaj sobie właśnie jakieś linie i do niej linie równoległe, no to widać, że no generalnie rynek porusza się lekko ku górze. No natomiast no nie ma jakiejś silniejszej tendencji. No jeżeli tutaj sytuacja będzie sprzyjająca, no to rynek na pewno będzie próbował utrzymać i respektować jednak te poziomy wynikające z tych długoterminowych tendencji, więc no, takim bazowym scenariuszem jest to, że jednak w najbliższym czasie rynek będzie starał się powrócić w te rejony wynikające z tych ostat-, ostatnich szczytów, czyli w te, bliżej tych poziomów jeden trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, jeden trzydzieści sześć. Jeśli chodzi o pary z polskim złotym, to cały czas jest tutaj dość, dość stabilnie. Już jesteśmy po wyborach prezydenckich w Polsce, natomiast cały czas bez większych zmian na dolar złotym, który cały czas pozostaje głównie pod wpływem tej sytuacji na eurodolarze. I tutaj obowiązuje handel w zakresie, czyli od dołu cały czas już widzą Państwo, że mniej więcej od połowy kwietnia broni się ta strefa wsparcia, prawda, tutaj między tymi poziomami prawie jeden, przepraszam, trzy siedemdziesiąt a trzy siedemdziesiąt jeden dwadzieścia. Tak więc no, jak gdyby na chwilę obecną to jest dość istotne wsparcie, które najpewniej nie zostanie przełamane bez jakiegoś większego ruchu wzrostowego na eurodolarze. Natomiast na eurozłotym ten zakres boczny również się utrzymuje, ale tutaj taki szerszy, bowiem cały czas aktualna pozostaje ta strefa wsparcia bliżej tych okolic cztery dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, cztery dwadzieścia dwa siedemdziesiąt, no i od góry w sumie takie najbliższe opory to są te rejony bliżej cztery dwadzieścia dziewięć i później te poziomy bliżej już cztery trzydzieści jeden. Tak więc tutaj również zakres wahań ostatnio, no, oddalamy się od tej, tej dolnej bandy na korzyść właśnie tych, tych górnych poziomów. Jeśli chodzi o sytuację na metalach szlachetnych, no to przede wszystkim mamy ciekawy układ techniczny na złocie, bo tutaj widzą Państwo, że no w długim terminie cały czas niezmiennie utrzymuje się ta tendencja wzrostowa. Może usunę tą linię, bo ona na razie nie jest tutaj do niczego potrzebna. Natomiast w ostatnim czasie właśnie ta taka większa Korekta spadkowa, która miała miejsce na złocie, zrównała się w stosunku jeden do jednego z tą poprzednią korektą w całym impulsie wzrostowym, więc no tutaj ładnie buduje nam się struktura pięciofalowa. Żeby ta struktura pięciofalowa impulsu się zakończyła, no to jest niezbędne wyjście na nowe szczyty, no chyba że tutaj rynek będzie chciał zanegować tą tendencję wzrostową i wejść w jakąś większą korektę. Na, na chwilę obecną bazowym scenariuszem jest to, że ta strefa wsparcia tutaj bliżej tych, w tym rejonie trzy tysiące trzysta trzydzieści zostanie utrzymana razem z tym poziomem wynikających z, wynikającym z poprzednich szczytów. Mamy taką strefę wsparcia między trzy tysiące trzysta dwadzieścia sześć a trzy tysiące trzysta trzydzieści dwa dolary za uncję. Tak więc jeżeli właśnie dzisiejsze dane w szczególności sprzyjają lekkim wzrostom na złocie, natomiast no istotne jest to, żeby ten dołek został z początku czerwca został wybroniony i na takim krótkim interwale czasowym jak wykres godzinowy wyjście górą z tej chmury i ponowny, i ponowne zamknięcie powyżej tych okolic trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt sześć i pół dolara za uncję będzie impulsem do ponownego ataku na tą strefę trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa dolary i pięćdziesiąt centów. Więc no jak na razie bazowym scenariuszem jest to, że ta tendencja prowzrostowa zostanie utrzymana, jednakże no, takie przedłużająca się tendencja boczna no, powinna tutaj dawać Państwu do myślenia, tak, bo jeżeli słabe dane jakoś istotnie nie osłabiają, nie powodują tutaj tego ruchu wzrostowego na złocie, no to też jak gdyby ograniczałabym wielkość tych długich pozycji, tak, no bo jest dużo ważnych publikacji w kolejnych dniach, a szczerze mówiąc jakieś wąskie stop lossy na takich danych oczywiście się nie sprawdzają. Jeśli chodzi o srebro, to w ostatnim czasie mieliśmy wyjście właśnie górą z tego zakresu wahań między trzydzieści jeden sześćdziesiąt a trzydzieści trzy, tutaj sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Rozmawialiśmy o tym, że wyjście Z tego zakresu przyniesie mocniejszy ruch kierunkowy i tak rzeczywiście się stało, no bo wróciliśmy w te rejony wynikające ze, z tych maksimów z końca października zeszłego roku. No i tutaj aktualnie opór wyznacza maksimum z dwudziestego drugiego października w tym rejonie trzydzieści cztery dolary i osiemdziesiąt sześć centów, więc no jeżeli tutaj im dłużej się rynek będzie utrzymywał pod tym oporem bez właśnie bez silnego wyjścia, no to może tak chwilowo to złoto się, to srebro, przepraszam, się skorygować i przetestować tą ważną strefę wsparcia. I obecnie to górne ograniczenie strefy wyznacza poziom trzydzieści trzy dolary i właśnie prawie siedemdziesiąt centów. Natomiast no, wyjście, wiadomo, powyżej tych lokalnych szczytów będzie silnym impulsem do tego, żeby kontynuować te wzrosty obserwowane w ostatnim czasie, a przynajmniej po tej właśnie takiej dużej korekcie, bo mamy teraz jakby taki szerszy, cały czas taki szeroki zakres tych wahań, bo jakby patrząc na takie naprawdę szerokie ujęcie, no to tutaj po prostu z kolei musimy poczekać na wyjście właśnie z tego szerokiego zakresu. No i teraz ten techniczny obraz rynku, to, że znaleźliśmy się w strefie oporu, no sprzyja temu, żeby przetestować jednak te górne poziomy. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście rynek będzie chciał iść w tym kierunku. Jeśli chodzi o platynę, tutaj podobnie mamy podejście pod te szczyty z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak na razie właśnie te rejony bliżej tysiąca stu, prawie, tutaj widzą Państwo, prawie stu pięciu dolarów za uncję są bronione, więc jak na razie schodząc na takie niższe interwały czasowe mamy ruch w takim bocznym zakresie, no i czekamy na wybicie naprawdę tych ostatnich szczytów albo tych ostatnich dołków. Wtedy pojawi się sygnał do jakiegoś większego ruchu, natomiast jak na razie cały czas no, nie ma jakichś niepokojących sygnałów, pewnie dopiero zejście gdzieś tam poniżej tej pięćdziesięciosesyjnej średniej byłoby jakby zanegowaniem chęci wzrostów właśnie w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o pallad, to tutaj długoterminowa sytuacja techniczna się nie zmieniła, chociaż no widzą Państwo, że była próba tutaj przetestowania górnego ograniczenia chmury, no dość szybko rynek odpadł od tych poziomów, no jak na razie w, w, no, patrząc na tę sytuację długoterminową, no nie ma żadnych sygnałów do zmiany tendencji. Silną strefą oporu pozostaje ten obszar między tysiąc pięćdziesiąt osiem a tysiąc siedemdziesiąt sześć dolarów za uncję. No też schodząc na niższe interwały czasowe, ostatnie dni przyniosły znów wyjście ponownie powyżej górnego ograniczenia chmury, no ale tutaj widzą Państwo, że w sumie no nie ma jakiegoś takiego zdecydowanego ruchu w którąś stronę bardziej, cały czas utrzymuje się taka tendencja boczna, natomiast no, aktualnie jeżeli rynek ma rosnąć, no to ta strefa wsparcia taka szersza między dziewięćset pięćdziesiąt pięć a dziewięćset osiemdziesiąt siedem dolarów za uncję, no powinna się bronić. Jeśli chodzi o indeksy, no to tutaj również oczekiwanie na kolejne sygnały. DAX jest blisko tych ostatnich szczytów, natomiast tutaj też nie ma jakichś takich zdecydowanych ruchów. Ten impet wzrostowy wyraźnie wyhamował i raczej obserwujemy właśnie taką bardziej boczną tendencję. W ujęciu H cztery, tutaj przybliżę Państwu wykres, no cały czas znajdujemy się powyżej górnego ograniczenia chmury i no jeżeli bywały jakieś większe korekty na DAX-ie, to widzą Państwo, że one w ostatnim czasie zatrzymywały się albo przy dolnym ograniczeniu chmury, albo przy tej pięćdziesięciosesyjnej średniej. Tak więc jeszcze sprawdzę, czy to jest pięćdziesięciosesyjna średnia, przepraszam, stusesyjna, no właśnie, bo coś mi nie pasowało, tutaj mam ustawione odwrotnie te kolory. Tak więc no jak na razie taka bardziej tendencja boczna. Aktualnie najbliższe wsparcie to są te rejony bliżej dwadzieścia cztery tysiące sześćdziesiąt punktów. No kolejne to ważniejsze wsparcie to jest bliżej dwadzieścia trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt, no i bez i cały czas taka tendencja, tak jak mówię, w średnim terminie lekko prowzrostowa się utrzymuje. Przypomnę, jutro decyzja E B C, która może mieć wpływ również na notowania tego indeksu. No i technologiczny Nasdaq. Tutaj wróciliśmy także w okolice, na wyższe poziomy cenowe, w okolice tych lokalnych szczytów, które były ustanawiane kilka dni temu. Teraz aktualnie te poziomy bliżej dwadzieścia jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt punktów wyznaczają nam najbliższy opór. Natomiast utrzymuje się tendencja wzrostowa, tutaj te średnie wykładnicze pięćdziesiątka, setka, dwusetka są cały czas skierowane ku górze. No i co najważniejsze, ta strefa wsparcia oznaczona tym prostokątem jest respektowana, tak więc no jeżeli nie pojawią się jakieś negatywne czynniki, a wręcz będą napływały na przykład informacje odnośnie deeskalacji tych wszystkich konfliktów handlowych, to może wpływać pozytywnie na notowania tego indeksu. Więc jak na razie takie bardziej zachowania trendowe są cały czas obserwowane. Natomiast no też nie można nie odnieść wrażenia, że raczej taka tutaj właśnie boczna tendencja zaczęła być preferowana również na tym indeksie. No i mamy nasz C F D oparty o futuresa na indeks S and P pięćset. Tutaj podobnie zbliżamy się do oporu w rejonie sześć tysięcy osiem punktów. Jesteśmy powyżej, indeks znajduje się powyżej tej istotnej strefy wsparcia, która się rozciąga między pięć tysięcy osiemset dziesięć a pięć tysięcy osiemset czterdzieści punktów, więc czekamy na wyjście z tego takiego bocznego zakresu wahań. No i na koniec, jeśli chodzi o indeksy, to rynek krajowy, gdzie tutaj również respektowany jest ten ważny geometryczny poziom trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent zniesienia FIBO. No dopóki ten dołek się broni, nie jest przełamany, no to takim bazowym scenariuszem jest pozostanie chociażby w tym takim bocznym zakresie wahań, czyli między dwa sześćset siedemdziesiąt a, prawda, dwa dziewięćset, dwa dziewięćset dwadzieścia.
Poczekajmy na więcej sygnałów. I na koniec surowce energetyczne. No tutaj też w ostatnim czasie ropa znów oddaliła się od wsparcia w tym rejonie pięćdziesiąt dziewięć dolarów i sześćdziesiąt centów, natomiast no, też jak, bez jakichś mocniejszych ruchów jednokierunkowych. Oporem aktualnie pozostaje ta linia poprowadzona po szczytach i ta strefa oporu tutaj bliżej tych okolic sześćdziesiąt pięć dolarów i trzydzieści centów. Natomiast tak krótkoterminowo, no to pozytywny wydźwięk ma to, że powróciliśmy powyżej tej stusesyjnej średniej, która aktualnie wyznacza najbliższe wsparcie na poziomie sześćdziesiąt dwa dolary i dziewięćdziesiąt jeden centów. Natomiast jeśli chodzi o gaz, no to tutaj również tkwimy w tej strefie oporu. Natomiast no, jesteśmy powyżej kluczowych średnich i takim impulsem do wyjścia z tej takiej też bardziej bocznej tendencji będzie przełamanie tych dwóch szczytów, czyli gdzieś tam zamknięcie powyżej tych okolic trzy osiemdziesiąt trzy dolary i osiemdziesiąt trzy centy. Natomiast jak gdyby no widzą Państwo, że tutaj też no, schodząc nawet na niższe interwały czasowe, no to można sobie właśnie jakiś taki tę linię poprowadzić po tych ostatnich lokalnych szczytach i dołkach, żeby no, poustawiać sobie jakieś bardziej zlecenia oczekujące, tak, no bo do końca nie wiemy, w którym kierunku pójdzie rynek. Natomiast to, o czym rozmawialiśmy wcześniej, wydaje się, że taka sezonowa korekta, która zazwyczaj na gazie trwała dwa trzy miesiące, ta korekta spadkowa mogła się zakończyć, więc no zobaczymy, co przyniesie czas, no ale być może tutaj rynek będzie chciał wrócić na nieco wyższe poziomy cenowe. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.